Drodzy Państwo, bardzo dziękujemy za przybycie na konferencję prasową. Dlaczego się spotykamy? Kontynuujemy temat przetwórni szkła, która ma powstać na gdańskich Stogach. To jest sytu- sytuacja, drodzy Państwo, naprawdę niesłychana, bo ma powstać największa albo nawet albo jedna z największych przetwórni szkła w całej Polsce w sposób wyjątkowy. Dlaczego wyjątkowy? Bo ona powstanie w sercu dzielnicy, raptem kilkadziesiąt metrów od najbliższych bloków zamieszkanych. Naprawdę nie ma w Polsce takiego przypadku, żeby, żeby tego typu inwestycja powstawała tak blisko ludzi, którzy tam że, że mieszkają od dziesiątek lat. No, zobaczcie, dowiedzcie się, drodzy Państwo, jak to jest, że tylko w Gdańsku są takie rzeczy możliwe. Protestowaliśmy kilka miesięcy temu, zebrano ponad dwa tysiące podpisów mieszkańców Stogów, którzy protestują wobec tej inwestycji. Władze miasta Gdańska niestety, mówię to naprawdę z bólem, bo pani prezydent Dulkiewicz niestety, czy jej podwładni, bo nie wiem, czy pani prezydent w ogóle wie o tej sprawie, chciałbym myśleć, że wie, ale myślę, że może nie wiedzieć, ale wydali opinię w tej sprawie, która jest dla mnie skandaliczna, bo ta opinia wyraża się mniej więcej w takich słowach. Protestów mieszkańców w tej sprawie to tak naprawdę nie było, a te, które były, nie miały żadnego znaczenia. Ta opinia idzie w stu procentach w sukurs potrzebom inwestora, który chce, żeby tam przyjeżdżało codziennie dziesiątki tirów. Dziesiątki tirów. Drodzy Państwo, tam ma być te, dziesiątki tirów na godzinę, drodzy Państwo. Nie mówię, nie mówię o korkach, mówię o tych ludziach, którzy będą żyć wzdłuż tej ulicy i którzy będą żyć w bezpośrednim sąsiedztwie tej nowej inwestycji, drodzy Państwo. No to będzie koszmar i nikt nie przekona nas, ludzi normalnie zdroworozsądkowo myślących, że da się zrobić to tak, że jedynie w Gdańsku, w całej Polsce będzie przykład tego, że można pogodzić sąsiedztwo tego typu fabryki, przetwórni z normalnym życiem mieszkańców. No nie, niestety, drodzy Państwo, kolejny raz Gdańsk w tym przypadku pokazuje, że jest po prostu przestrzenną patologią. Patologią, gdzie niestety biznes wygrywa z interesami mieszkańców. Jest ze mną pani Paulina Nowak, radna dzielnicy Stogi, bardzo w tę sprawę zaangażowana. Są mieszkańcy Stogów, którzy chyba lepiej nawet ode mnie, na pewno dużo lepiej, przedstawią Państwu tę sytuację.
Dzień dobry, Paulina Nowak, radna dzielnicy Stogi. Jest też ze mną druga radna, pani Beata Wypustek, też się będzie wypowiadać w tej sprawie. Szanowni Państwo, stoję tu przede wszystkim jako mieszkaniec dzielnicy Stogi, bo myślę, że to jest w tym momencie najważniejsze. I stoję przede wszystkim jako mieszkaniec, który już ma dość, generalnie dość walki, ponieważ walczyliśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, walczyliśmy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i jak się okazało w dwa tysiące dwudziestym piątym roku dalej walczymy. Mam nadzieję, że w tym roku już to się zakończy.
I tak jak powiedział pan poseł, jesteśmy z mieszkańcami już od dawna w tej sprawie. Ponad dwa tysiące podpisów udało nam się zebrać przeciw tej inwestycji. Niewiele to dało. I stajemy tu jako mieszkańcy, którzy mówią już serdeczne dość, dość i przede wszystkim dla dziesiątek tirów na naszych ulicach, dość dla zakorkowanych ulic, które nas czekają, dość dla rozjechanej jezdni, która dopiero została wyremontowana. Mówimy dość w imieniu mieszkańców, którzy trzydzieści metrów od tej inwestycji mieszkają i którzy będą mieli poziom hałasu na granicach normy. I działkowców również, którzy są z nami. Granica normy wydaje nam się tutaj złym określeniem, ponieważ w pobliżu tej inwestycji jest już stocznia, która już wystarczająco hałasuje. Jesteśmy z mieszkańcami, by wyrazić po prostu swój sprzeciw i skierować pismo, które mamy tu przygotowane do pani wojewody pomorskiej, ponieważ w naszym odczuciu jest naszą już ostatnią deską ratunku. Wierzymy w to, że jako mieszkańcy województwa pomorskiego i miasta Gdańska nastawionego na solidarność i wsparcie mieszkańców, uzyskamy tą solidarność właśnie tutaj w Urzędzie Wojewódzkim i że pani wojewoda przychyli się do naszych próśb, a nie do próśb inwestora, który będzie prowadził największą przetwórnię szkła w tym kraju. I dla takiego porównania w innych częściach Polski takie przetwórnie są prowadzone z dala od budow, od mieszkań ludzi i od domów. My mówimy zdecydowane nie i bardzo serdecznie w imieniu wszystkich mieszkańców proszę panią wojewodę, by przychyliła się do naszej prośby, do naszego pisma, które zostało podpisane przez przedstawicieli mieszkańców dzielnicy Stogi, przez pana posła Kacpra Płażyńskiego i przez radnego miejskiego Andrzeja Skibę. Wierzymy w to, że w końcu nam się uda zwyciężyć.
Dzień dobry, nazywam się Adrian Kaniewski i jako młoda osoba nie wyobrażam sobie, żeby ta przetwórnia szkła została postawiona w naszej dzielnicy. Mamy plażę, las i wiele innych walorów takich turystycznych i to wszystko zostanie zniszczone przez to, co miałoby się dziać, gdyby ta przetwórnia powstała, tak? Tiry będą nam rozjeżdżać drogi, będą na pewno korki i hałas i substancje niebezpieczne, które będą w tym szkle, które będzie przyjeżdżać, bo ono będzie przyjeżdżać z różnych y, miejsc, z różnych jakby, że ono jest z różnych y, kierunków przeznaczenia. I boimy się bardzo, będzie na pewno pył, będzie smród, będą substancje toksyczne, które będą się unosić w powietrzu, hałas, który będzie się kumulować ze stocznią. Od drugiej strony dzielnicy jeszcze będzie hałas portowy, który już jest i będzie to się wszystko pogłębiać i kumulować ze sobą. I jako młoda osoba uważam, że jeżeli to powstanie, to jedyne co zostanie, to wyprowadzić się ze Stogów, bo nie będzie się dało dalej żyć, kiedy, jeśli to powstanie. Dziękuję.
Dzień dobry, moje nazwisko Mańkowski Andrzej. Ja y, posiadam, o, y, jestem działkowcem y, na działkach, które są bezpośrednio wokoło, y, mają być tej wytwórni szkła. Jest to sto czterdzieści działek, ogródków działkowych, które mają służyć starszym osobom, żeby odpocząć sobie już na emeryturze, na, na rencie pobawić się z wnukami w tym, a tu ma powstać taka wytwórnia szkła. To nie będzie szkło, tylko to będzie zabijanie młodych dzieci. Przez ten pył z tego szkła, który i te wszystkie gazy będą się utru-, utrwalały, to będzie wszystko szkodziło na płuca, na, na, na środowisko. W ogóle uważam ten plan tej decyzji za coś nie... Ktoś nie pomyślał w ogóle, że nie licząc się z ludźmi, którzy tam przebywają. Także m-, myślę, że pani wojewoda wysłucha n-, naszych próśb i, i wyda przychylną decyzję, żeby takie coś nie powstało. Dziękuję ślicznie.
Nazywam się Beata Wypustek, jestem mieszkanką Stryjewskiego trzy. Nasz wieżowiec stoi w odległości stu metrów od planowanej inwestycji. W tej chwili na tym terenie jest parking tirów, którzy też generują, generują hałas. Natomiast ta inwestycja, chciałabym zaznaczyć, że będzie otwarta przez sześć dni w tygodniu od godziny szóstej do godziny dwudziestej drugiej. Czyli zostaje tak naprawdę nam de facto na jakieś godziwe warunki życia niedziela. O tym się też nie mówi. Pan inwestor cały czas na spotkaniach z mieszkańcami tłumaczy się, że on nie może już odstąpić od tej decyzji, ponieważ poniósł ogromne koszta. Pytam się, jakie koszta, skoro nawet nie ma jeszcze jego prośby o budowę. Decyzja, tak jak koleżanka mówiła wcześniej, warunków środowiskowych jest ta sama, co była dwa lata temu. Sądziliśmy, że, że będzie inna. Niestety okazało się, tak jak mówią zwyczajowo, że to jest kopiuj wklej. Przeraża mnie to, że ta inwestycja powstanie. Tak naprawdę my jesteśmy w tak zwanym trójkącie bermudzkim. Nie dosyć, że stocznia, która generuje pyły, generuje hałas. Po drugiej stronie mamy dwa namioty, w których jest mieszane i suszone zboże. Też generuje ilość hałasu i pyłów i również jeżdżą ciężarówki. To co się stanie z tym zbożem, ja się pytam, jeśli tam <laughs> będzie obok szkło? Przecież to jest nielogiczne. To jest wszystko, to co się dzieje, to naprawdę jest nie do pomyślenia. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, mieszkańcy Stogów jasno powiedzieli, co myślą o tej inwestycji, co myślą o tym, żeby w niewielkiej odległości od domów, od miejsc zamieszkania robić taką przetwórnię szkła. Podczas jednego ze spotkań z przedsiębiorcą, z inwestorem, to było spotkanie x miesięcy temu w jednej ze szkół, z tego co, co pamiętam, zadałem też pytanie do przedsiębiorcy, czy pan by chciał mieszkać w sąsiedztwie takiego przedsięwzięcia? Niestety nie uzyskaliśmy jasnej odpowiedzi, bo to pokazuje, że ten człowiek niestety, ale nie myśli o tym, jakie niedogodności spadną na mieszkańców, którzy będą mieli pod swoimi oknami wielki ruch tirów, którzy będą mieli przez sześć dni w tygodniu hałas wynikający z tłuczonego szkła i szereg innych niedogodności. Ale w tym wszystkim, proszę Państwa, istotne jest teraz to, że decyzja, piłka jest po stronie wojewody pomorskiego. Naprawdę w tych opracowaniach, które przygotowali mieszkańcy, zwłaszcza pani radna Paulina Nowak, tam jest szereg dobrych argumentów i szereg bardzo konkretnych treści, które podważają w naszym odczuciu błędną narrację prowadzoną przez inwestora, przez przedsiębiorcę. Jeżeli pani wojewoda pomorska pochyli się rzetelnie nad tym pismem, to w moim odczuciu nie ma innej możliwości niż po prostu spojrzeć krytycznie na to przedsięwzięcie. Mieszkańcy Stogów zasługują na to, żeby żyć w spokoju. Myślę, że każdy z nas, każdy z państwa dziennikarzy, a pewnie i ten przedsiębiorca chciałby mieć spokój pod swoimi oknami. Tego mieszkańcom bardzo życzę. Dziękuję.
Drodzy Państwo, no ja ubolewam, naprawdę ubolewam jako gdańszczanin, że znowu w Gdańsku zamiast normalności wygrała, jak mi się wydaje, koteria polityczno-biznesowa, ale całe szczęście, może to właśnie będzie ten przepis na wyjście z tej sytuacji cało. Jest pani wojewoda Rutkiewicz, która pochodzi, zdaje się, z Wejherowa, jest spoza tej polityczno-biznesowej, mam nadzieję, koterii. Jest z nami dyrektor pani wojewody, pan rzecznik pani wojewody, pan Krystian Kłos. Ja mam nadzieję, panie rzeczniku, że przekaże pan rzeczywiście te nasze postulaty, naprawdę wgryziecie się w nie, bo to nie jest żadna sprawa, nie wiem, z lewej, z prawej strony, tu chodzi o po prostu życie ludzi na Stogach, argumentów, które sprzeciwiają się w sposób naprawdę wyważony i rozsądny, ale są twarde jak stal, które mówią, że to, ta inwestycja nigdy nie powinna być tam zaplanowana, naprawdę jest multum. Mieszkańcy to bardzo dobrze spisali, przekazaliśmy, ja też to przekazałem władzom miasta Gdańska. Żałuję, że oni się nad tym nie pochylili, ale naprawdę głęboko liczymy na to, że pani wojewoda podejdzie do tematu bardzo, bardzo poważnie. I to o to gorąco prosimy. Dziękuję bardzo.